Odkurzacze przemysłowe Profi 45 to cała gama urządzeń do zastosowań przemysłowych. Odkurzacz wykonany jest z wysokiej jakości materiałów. Korpus wykonany jest ze stali nierdzewnej lub ze stali malowanej proszkowo. W zależności od modelu. Oferujemy szeroki wybór urządzeń z różnymi pojemnościami zbiorników. Każdy z odkurzaczy jako dodatkowe wyposażenie może posiadać gniazdo do podłączenia elektronarzędzia oraz dwustopniową regulację mocy. Odkurzacz z multifiltrem może pracować z bruzdownicami, szlifierkami do gipsu, cyklinarkami oraz innymi maszynami budowlanymi. Praca z takim urządzeniem jest przyjemnością. Zobaczmy Profi 45 w akcji. Aby usprawnić pracę z naszym odkurzaczem, możecie Państwo zamówić dowolną długość węża ssącego. Nawet 20 metrów długości w jednym odcinku. Lub łączyć węże ze sobą w dowolnej kombinacji. Doskonale wyciąga kurz i pył. A tak pracuje urządzenie bez odkurzacza Profi 45. Multifiltr jest specjalnym filtrem do szczególnie uciążliwych zanieczyszczeń, takich jak gips, cement, sadza, pył budowlany, pył drzewny i tym podobne. Zaletą multifiltrów jest stałe podciśnienie, bardzo dobra filtracja oraz niskie koszty eksploatacji. Zapraszamy na naszą stronę internetową www.profieurope.eu.